Są takie samochody, których sam wygląd powoduje, że człowiek wierzy w jeszcze jaką taką przyszłość prawdziwej motoryzacji. Jednym z takich aut jest niewątpliwie Lexus L C. Tak, wiem, że już mnie widzieliście w tym samochodzie, w takim kolorze, ale to było rok temu i to był zupełnie inny samochód. To jest hybryda. Wówczas to było V osiem. Ta hybryda, jak wiecie, również daje radę, mimo że jest hybrydą. Ale jest to jeden z tych elementów, o których Wam chcę opowiedzieć już zza kierownicy, a powiem kilka rzeczy, o których jeszcze nigdy nie mówiłem. Zapraszam. Dzień dobry. Znów za kierownicą auta jednej z moich najulubieńszych marek. Tym razem, tak jak Wam już to powiedziałem, w rozbiegówce, znów w żółtym, ale to nie jest ten sam żółty. To, że jest to Yellow Edition, to jeszcze o niczym nie świadczy, bo rok temu to był L C pięćset, teraz jest L C pięćset H, czyli hybryda. Rok temu było czterysta sześćdziesiąt cztery konie, teraz jest trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Mm, rok temu było pięćset sześćdziesiąt newtonometrów, teraz czysto teoretycznie tych newtonometrów jest prawie siedemset. Ale tylko trzysta pięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych. Chociaż dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć z trzy i pół litrowego silnika V sześć i sto osiemdziesiąt z elektrycznych. No tak, <laughs> przecież to logiczne. To się razem sumuje w trzysta pięćdziesiąt dziewięć. To jest jedna z tych rzeczy, które, e, okropnie drażnią ludzi lubiących mieć wszystko poukładane, że w hybrydach nie da się na wprost sumować parametrów, e, elementów zespołu napędowego. Ale no tak to jest, że tam, gdzie dla jednego silnika przypada maksymalna moc lub maksymalny moment obrotowy, to drugi bądź trzeci, bądź czwarty, bądź wszystkie inne elektryczne naraz mają w tym momencie albo odłączone zasilanie, albo są napędzane tylko w jakimś tam stopniu i w efekcie to się nie da razem posumować, aczkolwiek, aczkolwiek, jak się okazuje, mm, osiągi już wyglądają na takie, które się zsumowały. Ten krótki zryw tutaj podczas wyprzedzania rowerzysty powinien wam bardzo wiele powiedzieć. Znaczy, z jednej strony on wam powie, że rok temu zza kierownicy i we wnętrzu e, samochodu w ogóle, ale również dla obserwatorów z zewnątrz, mieliśmy zupełnie inne atrakcje akustyczne, no bo jednak tam to jest pięciolitrowe V osiem, które potrafi ryknąć. A teraz tylko V sześć, za to wysokoobrotowe i za to bardzo chętne do dawania głosu i pokazywania, że jest czym jechać. Jest czym jechać, a przy tym to jest jednak bardzo istotne. Jak będziecie mogli zobaczyć u Michała Śniadka na kanale CarTests kropka net, ha, średnie spalanie, co widać teraz tu, za ostatnie pięćset kilometrów, które pokonałem tym samochodem, wynosi osiem dziewięć. Zaznaczam, pokonałem pięćset kilometrów tym samochodem od pełnego zbiornika. I jak widzicie tu, mam pół zbiornika i jeszcze trzysta czterdzieści dwa kilometry zasięgu teoretycznego.
To też jest kwestia, która drażni ludzi lubiących mieć poukładane wszystko. Mianowicie e, średnie spalanie dla takich samochodów e, teoretycznie wygląda tak, że osiem dziewięć, a w praktyce, no przecież skoro pokonałem pięćset kilometrów i mam jeszcze pół zbiornika, to zasięg powinien być pięćset kilometrów. Nie, to się też nie chce w żaden sposób sumować. Niemniej mamy do czynienia z bardzo szybkim autem i zaskakująco oszczędnym. osiem dziewięć przy takich parametrach, przy przyspieszeniu zero sto, jak za chwilę zobaczycie na moich pomiarach, około pięciu sekund. Naprawdę nie ma wstydu przed ryśkiem. E, przy okazji od razu dopowiem, mm, nie zrobiłem pomiarów dynamicznych sto sto czterdzieści, ponieważ byłem na obwodnicy trójmiejskiej, gdzie obowiązuje ograniczenie do stu dwudziestu. A jestem pewny, że wśród e, widzów tego filmu znaleź-, e, znajdzie się kilku takich, którzy e, liczą słupki albo wymyślają coś jeszcze i im wyjdzie, że przekroczyłem prędkość o dziewięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę, tak jak mi ostatnio wyliczyli. Nie ma sensu się kopać z koniem. Uwaga, Lexus L C pięćset H zero sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dwadzieścia. Tylko do stu dwudziestu, ale i to jest imponujące. W każdym razie, co my tu mamy? Mamy silnik spalinowy, tak jak powiedziałem, trzy i pół litra V sześć o mocy dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych. Silnik wolnossący, silnik nawet nie pracujący w trybie Atkinsona. Normalny, porządny silnik V sześć. I do tego dwa silniki elektryczne, z których ten trakcyjny ma sto siedemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych mocy i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Spalinowy ma, e, też trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, więc razem jest tego, e, bardzo dużo. Napęd jest przenoszony tylko na koła tylne za pośrednictwem niezwykle inteligentnej konstrukcji. Jest to skrzynia biegów łącząca w sobie skrzynię, e, E C V T, Ze skrzynią automatyczną, konwencjonalną, czyli hydrokinetyczną, w taki sposób, że nigdy nie ma tutaj efektu wycia, efektu ślizgającego się sprzęgła. Natomiast mamy efektywnie dziesięć przełożeń, tak samo jak w wersji V osiem czysto benzynowej. W związku z czym, no, większość zarzutów, które niektórzy mogliby mieć, z miejsca odpada. Natomiast ja muszę Wam od razu powiedzieć, jakie mam zarzuty, które pojawiają się, kiedy jeżdżę czymś takim po Trójmieście. Kocham Trójmiasto, przeżyłem tutaj dwadzieścia lat. Tu niedaleko jest moja szkoła, jestem w Górnej Oliwie w tej chwili. Górna Oliwa to jest w ogóle jedno z najwspanialszych miejsc na świecie, ale po pierwsze, kompletnie nie rozumiem, dlaczego tak wspaniale rozwijający się punkt jak Trójmiasto musi mieć tak beznadziejne nawierzchnie, nawet w miejscach, które zostały całkowicie odnowione, całkowicie doprowadzone do dwudziestego pierwszego wieku Unii Europejskiej i w ogóle pierwszego świata, a nawierzchnie są straszne. A po drugie, dlaczego tyle inwestycji, które wciąż są opisywane tablicami pokazującymi, kto to zlecił, kto zainwestował. Te tablice są często nawet o cztery lata już przeterminowane. I mimo że mówimy o tablicach, o inwestycjach unijnych, to cały czas mamy do czynienia z czymś, co wygląda jak pierwszomajowy czyn społeczny, czyli zrobiliśmy, odhaczone i więcej nikt się tym nie zajmuje. Coś okropnego. Nie cierpię tego. Zrobiono raz przepięknie, po czym flejowato to wygląda, bo nikt nie sprząta, nikt nie dba. Wstydźcie się. Wracamy do auta. Bardzo lubię jeździć tym samochodem, chociaż rzeczywiście w takich okolicznościach jak trójmiejskie ulice, to nie zawsze daje tyle samo frajdy, bo zawieszenie, które nie jest w przeciwieństwie do głównych rywali, nie ma nawet możliwości kupienia zawieszenia nawet adaptacyjnego, a co dopiero pneumatycznego, to zawieszenie okazuje się zbyt sportowo komfortowe jak na takie drogi.
I w pewnym momencie to, że jest to tak precyzyjne urządzenie, ten samochód, tak chirurgicznie precyzyjny układ kierowniczy, tak chirurgicznie precyzyjny układ jezdny pozwalający na wygłupy na zakrętach, naprawdę takie. I to nagle przestaje być przyjemne z prostego powodu. No, kolejny, garby, dziury, to wszystko razem nie sprzyja jeździe samochodem sportowym, który w dzisiejszych czasach jako Gran Turismo najwyższej klasy, no, trochę odstaje przez to, że nie ma pneumatyki. I można się było dużo śmiać z Mercedesa na przykład, ale okazuje się, że Gran Turismo w wydaniu ze Stuttgartu zdecydowanie lepiej sobie radzi z rzeczywistością trójmiejską. I przykro mi to mówić, bo poza tym ten Lexus ma tylko jedną wadę, a mianowicie jest potwornie szeroki i ma straszliwie długie drzwi, w związku z czym, kiedy się chce gdzieś zaparkować, to trzeba szukać miejsca, no najlepiej przy krawędzi parkingu, żeby przynajmniej z jednej strony mieć gwarancję możliwości dostania się do środka, że nikt nas nie zastawi, a zastawieniem w tym aucie jest już sytuacja, kiedy ktoś się, ktoś zaparkuje obok w bardzo cywilizowany sposób, w odległości, nie wiem, osiemdziesięciu centymetrów. A to nie jest odległość, przy której da się tutaj wsiąść w taki sposób, żeby się człowiek nawet bardzo smukły, nie mówię o sobie, nie poczuł upokorzony. No cóż, ale tego typu wady są typowe dla samochodów Gran Turismo. No w sumie dopiero co narzekałem, że Porsche Taycan ma za krótkie drzwi. Trudno mi dogodzić, prawda? No nic, nie, nie em, rozbierajmy tego na sztuki, nie doktoryzujmy się nad tym, ale fakt jest faktem. Jest to samochód trudny w parkowaniu, bo sam w sobie jest strasznie szeroki, a jeszcze trudniejszy, e, jeśli chodzi o wsiadanie i wysiadanie. No, bardziej zielone nie będzie.
W każdym razie jadę autem, które bazowo kosztuje pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych i uczciwie, bardzo uczciwie wam powiem, to jest samochód wart każdej złotówki z tej ceny. Dziękuję, do widzenia.